Ministerstwo Obrony Narodowej poinformowało o podpisaniu ze stroną amerykańską kolejnego kontraktu na dostawy sprzętu dla polskich sił pancernych. Tym razem będą to przeznaczone do usuwania min czołgi saperskie M jedenaście pięćdziesiąt Armored Breach Vehicle. Witam Was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Szymuss i zapraszam na kolejny materiał poświęcony Wojsku Polskiemu. Umowa warta około stu piętnastu milionów dolarów była, co ciekawe, opcją powiązaną z pierwszym zakupem czołgów Abrams dla polskich sił pancernych. Wówczas strona polska zamówiła dwieście pięćdziesiąt czołgów Abrams w najnowszej wersji S E P V trzy, a także dodatkowo dwadzieścia sześć wozów zabezpieczenia technicznego M osiemdziesiąt osiem A dwa Hercules oraz siedemnaście mostów towarzyszących M dziesięć siedemdziesiąt cztery Joint Assault Bridge. Natomiast czołgi saperskie M jedenaście pięćdziesiąt stanowiły dodatkową opcję. I co ważne, kontrakt na nie został podpisany de facto w ostatnim momencie, bowiem trzydziestego pierwszego lipca upływał termin jej ważności. A więc na ostatnią chwilę zdołano dokupić dosyć ważne wozy, biorąc pod uwagę między innymi doświadczenia z wojny ukraińsko-rosyjskiej, gdzie zarówno improwizowane ładunki, miny, ale także działania inżynieryjne pozwalały znacząco utrudniać działanie wojsk zmechanizowanych oraz zmotoryzowanych. A wóz M jedenaście pięćdziesiąt Armored Breach Vehicle został stworzony do tego, aby pokonywać wrogie umocnienia oraz pola minowe. Pojazd został stworzony, co ciekawe, na przełomie lat dziewięćdziesiątych i dwutysięcznych i to głównie ze względu na zapotrzebowanie Korpusu Piechoty Morskiej Marines. Wprawdzie wcześniej szykowano się do stworzenia takiego pojazdu na podwoziu czołgu Abrams w ramach programu M jeden Grizzly, to jednak rosnące koszty opracowania, a także późniejszego pozyskania nowego, y, pojazdu spowodowały, że U S Army zdecydowała o zaprzestaniu i pozostaniu przy dotychczasowych wozach rodziny M siedemset dwadzieścia osiem bazujących na poprzedniku Abramsa czołgu M sześćdziesiąt Patton. Natomiast piechota morska zdecydowała się samodzielnie ufundować rozwój pojazdu w oparciu o M jeden Abrams. W ramach oszczędności oraz przyspieszenia pracy nad pojazdem zdecydowano się, co ciekawe, że będzie on nadal wyposażony w wieżę, chociaż oczywiście pozbawioną głównego działa. Ponadto zakres jej obrotu miał być ograniczony jedynie do stu osiemdziesięciu stopni w przedniej półsferze. W zamian za to głównym uzbrojeniem miał być system M pięćdziesiąt osiem Mine Clearing Line Charge, znany w skrócie jako M C L I C. System M pięćdziesiąt osiem został z kolei wprowadzony do służby w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym roku. Służył on do tworzenia wyłomów we wrogich polach minowych.
Pierwotnie był on ciągnięty za pojazdami opancerzonymi lub ciężarówkami, lekko opancerzonymi pojazdami terenowymi. Składał się on z przyczepy M trzysta pięćdziesiąt trzy lub M dwieście A jeden, w tym także w wersji gąsienicowej, na której usadowiona była wyrzutnia M sto czterdzieści siedem, mieszcząca rakietę ciągnącą M K dwadzieścia dwa Mod cztery, bazujących na stu dwudziestosiedmiomilimetrowych rakietach z Unii. Służyła ona do wyciągania z przyczepy ładunku wzdłużnego M pięćdziesiąt osiem. Po jego wyciągnięciu i opadnięciu na wskazany teren dokonywano jego detonacji. Na odcinek o długości jednej stopy przypadało pięć funtów, a więc około dwa przecinek dwadzieścia siedem kilograma materiału wybuchowego. Jego detonacja czyściła ścieżkę dla własnych pojazdów oraz piechoty. Cały system M pięćdziesiąt osiem Miklik okazał się być bardzo skuteczny. Największą jego bolączką był fakt, że musiał być ciągnięty przez inny pojazd na przyczepie oraz także obsługiwany z zewnątrz przez żołnierzy. Natomiast bardzo szybko zaczęto tą wadę niwelować, najpierw przez montowanie wyrzutni M sto czterdzieści siedem na podwoziach czołgów mostowych M sześćdziesiąt Armored Vehicle Launched Bridge. Stąd też piechota morska zdecydowała się, aby wyposażyć w taki system nowo pozyskiwane czołgi saperskie na podwoziu Abramsa. Zastosowano między innymi nową wersję ładunków wzdłużnych, tym razem o długości do stu pięćdziesięciu metrów. Od góry została ona osłonięta płytą pancerną zabezpieczającą przed ostrzałem i odłamkami. Parę takich wyrzutni umiejscowiono w tylnej części wieży. Co ciekawe, pozostawienie jej okazało się być sporym atutem M jedenaście pięćdziesiąt nad innymi tego typu pojazdami wyposażonymi w podobne systemy, jak na przykład izraelskimi czołgami saperskimi Puma. Już nie trzeba było możliwie dokładnie ustawiać całego kadłuba pojazdu. Pozostawienie wieży, nawet w og-, z ograniczonym zakresem obrotu, umożliwiało dokonanie korekty bez manewrowania całym pojazdem. Choć jak pokazuje praktyka, tego typu poprawki są stosunkowo rzadkie i najczęściej i tak wieża jest ustawiona dokładnie do przodu względem kadłuba. Przednią część wieży dodatkowo opancerzono pancerzem reaktywnym. Oczywiście jak każdy czołg saperski M jedenaście pięćdziesiąt A B V dysponuje również rozbudowanym lemieszem, zdolnym nie tylko wykopywać umocnioną pozycję dla czołgu, usuwać zapory, zakopywać okopy, ale także wykopywać miny. Pojazd wyposażono również w specjalny system do zrzucania markerów, wytyczających drogę dla pojazdów przez wyrąb we wrogim polu minowym. Wreszcie do samoobrony pojazd dysponuje pojedynczym wielkokalibrowym karabinem maszynowym Browning M dwa. Debiut bojowy pojazdów M jedenaście pięćdziesiąt Armored Breach Vehicle przypada na okres walk w Afganistanie. W lutym dwa tysiące dziesiątego roku brały one udział w operacjach Cobra's Anger oraz Moshtarak. Oczywiście także U S Army po klęsce programu M jeden Grizzly zdecydowała się na zamówienie wozów M jedenaście pięćdziesiąt.
Co ciekawe jednak od dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku Korpus Piechoty Morskiej Stanów Zjednoczonych Marines zdecydował o wycofaniu czołgów M jeden Abrams oraz wszystkich wozów specjalistycznych na jego podwoziu w ramach zmiany podejścia co do kwestii działania na Teatrze Pacyfiku. Wszystkie wozy miały zostać przetransferowane do U S Army. Oprócz Amerykanów wozy te użytkują także Australijczycy, dwadzieścia dziewięć sztuk, oraz Bahrajn w liczbie ośmiu. Cztery sztuki zostały zamówione przez Rumunię. Wozy w bliżej nieokreślonej liczbie użytkuje także Ukraina w ramach pomocy wojskowej. Przynajmniej jeden egzemplarz został, y, przechwycony przez Rosjan po tym, jak został unieruchomiony w rejonie Awdijiwki. Polska zamówi dwadzieścia pięć egzemplarzy, tyle ile było w dodatkowej opcji. Będą one bez wątpienia dużym wsparciem dla polskich oddziałów wyposażonych w czołgi Abrams. Przede wszystkim będą de facto jedynym pojazdem zdolnym szybko dokonać głębokich wyłomów we wrogich polach minowych. Zresztą, co wskazywano między innymi w Afganistanie, sam efekt użycia ładunków potrafi działać wysoce demoralizująco na broniących się żołnierzy wroga. Dużą zaletą jest także wyposażenie pojazdu we wieżę, co nie zmusza załogi do kierowania, manewrowania całym pojazdem, tak aby odpowiednio ustawić się do wystrzelenia ładunków M pięćdziesiąt osiem w celu wykonania wyłomu pod właściwym kątem na właściwym odcinku. Choć z drugiej strony nawet sami Amerykanie przyznają, że jest to cecha niekoniecznie aż tak często wykorzystywana. N-, najczęściej bowiem i tak pojazdy podjeżdżają pod kątem prostym do wrogich pozycji minowych. A w wypadku pojazdu bezwieżowego mówimy o niższych kosztach jego wyprodukowania, ale także i prostszym serwisowaniu. Niemniej jednak wykorzystywanie M jedenaście pięćdziesiąt mogłoby przyczynić się do nauki i rozważenia, jaki docelowy układ powinien posiadać jego odpowiednik, który zostanie stworzony w Polsce na podstawie czołgu K dwa P L. Zresztą pancerny kontrakt z Koreańczykami ma zostać podpisany pierwszego sierpnia, a więc dosłownie dzień po umowie z Amerykanami. Szykuje się więc nam bardzo ciekawy i gorący tydzień, jeśli chodzi o zamówienia dla polskich sił pancernych. Ja na koniec tradycyjnie zapraszam Was do ocen, komentarzy i dyskusji na moim kanale. Jeśli jesteś nowy, bardzo serdecznie zapraszam Cię do kliknięcia przycisku subskrypcji oraz notyfikacji znajdujących się pod filmikiem. Dzięki temu będziesz na bieżąco informowany o nowych materiałach na kanale. Koniec transmisji.